Na samym początku chcę Cię poinformować, że partnerem tego odcinka jest producent marki AMT GastroGus, właściciel sklepu internetowego bestpan.pl. Po obejrzeniu przepisu koniecznie sprawdź w sekcji komentarzy, jaka niespodzianka czeka tam na Ciebie. Zapraszam do oglądania. Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj, jak już widzicie po samej miniaturce i tytule, będę przygotowywał szparagi. Szparagi zielone wraz z kurczakiem, a w zasadzie z filetem z kurczaka. Do tego makaron, trochę warzyw i wyjdzie coś niesamowitego w takim sosie na bazie a la beszamelu, można powiedzieć. Przepis jest bardzo prosty, szybki do wykonania. Tutaj nieopodal gotuje mi się już woda, zaczyna gotować woda na makaron. Ugotujemy dzisiaj akurat penne, może być też każdy inny, jaki tylko lubicie. Myślę, że fajnie będzie przypasowywał taki oto makaron. Wodę delikatnie solimy, żadnej oliwy, niczego. Niech ona się zagotuje, wtedy wrzucamy. 7-8 minut będzie gotowy. W tym czasie rozgrzewamy patelnię, na której będziemy smażyć całą resztę tak naprawdę. Zwróćcie uwagę, patelnia firmy AMT GastroGus ze sklepu bestpan.pl. Jak wiecie, jestem partnerem tejże firmy. Wszystkie naczynia, których używam, bo często też pytacie mnie, czy to na Instagramie, czy gdzieś indziej, co to są za marki, gdzie kupiłem i tak dalej. To wszystkie linki znajdziecie w opisie tego filmu. Jeżeli będziecie zainteresowani, to kod rabatowy Pasja do Gotowania uprawnia Was do 20% zniżki na wszystkie produkty, więc myślę warto. Zbliżają się jakieś dni dziecka, może być też idealnym taka patelnia prezentem na urodziny, imieniny. Można ją personalizować poprzez wygrawerowanie dowolnego napisu, można imię i nazwisko na przykład. Także myślę, fajne opcje, a tym bardziej zaoszczędzają Wam energię, czy to prąd, czy gaz, jak w moim przypadku. Szybko się rozgrzewają. Jak już się rozgrzeją, bardzo dobrze trzymają temperaturę. Rączkę można odczepić, tak samo w garach. Oj, tak samo w garach. Włożycie do piekarnika, nic się nie dzieje. Ale teraz już dosyć gadania o naczyniach. Woda już się zaczyna gotować, także wrzucam makaron. Wszystkie składniki oczywiście znajdziecie w opisie tego filmu. Na patelnię leci odrobina oliwy z oliwek. Ja mam tutaj akurat aromatyzowaną truflami, także też tutaj fajnie nada się dodatkowy aromat. Kurczaka kroję dosyć spore kawałki, myślę, że około 1,5 na 1,5, może nawet 2 na 2 cm. Taka oto kosteczka. I za chwilę zaczniemy wszystko podsmażać. Do tego później dodamy cebulkę, oczywiście szparagi.
Myślę, że na dwie porcje tyle kurczaka w zupełności wystarczy. Tutaj, jak widzicie, mam jeszcze inne warzywa. Marchew, seler, por, ale to do innego przepisu, tak samo rabarbar, ale już teraz myślę, że warto zareklamować kolejne odcinki. Może też wcześniejsze, nie wiem, w jakiej kolejności dodaję. I tutaj rabarbar. Z rabarbaru zrobię niesamowite, delikatne, mięciusie ciasto drożdżowe. A tutaj te warzywka wykorzystam do lasagne, zrobimy swój makaron. Pokażę Wam zresztą wszystko co i jak. Przechodząc tutaj do szparagów, oczywiście są umyte. Można je obrać i też to zrobimy, żeby były nieco delikatniejsze. I pokażę Wam od razu, w którym miejscu szparag, jeżeli byście gotowali w całości, należy ułamać, bo ta część nadaje się czy to właśnie do wywarów, do sosów, do bulionów. Jak ktoś jest uparty, to też ją zje, ale jest twarda, z reguły nieprzyjemna. I teraz zobaczcie, ona pęka idealnie w tym miejscu, kiedy czuję, w którym pęknąć. O. I zobaczcie, ta część po obraniu fajnie zmięknie, będzie delikatna, chrupiąca. A tutaj z tego już nie za bardzo byście mieli co zrobić, to znaczy zjedlibyście, będzie nieco twardsza. A tak to idealnie nadaje się do ugotowania właśnie wywaru. Także robię tak z pozostałymi i obieram szparagi. W międzyczasie, kiedy będę obierał szparagi, dorzucam na patelnię kurczaka. Niech on fajnie się nam zarumieni. Szparagi obrane. Teraz kurczak. Kurczak przepięknie łapie kolor. Sprzątamy i dodajemy szparagi. Zanim dodamy szparagi, proponuję pokroić bardzo drobno jedną cebulkę. A płomień pod kurczakiem już zmniejszamy. Cebulę dodajemy do kurczaka. I w tym czasie zabieramy się za szparagi. Szparagi, moi drodzy, będę kroił na nieco mniejsze kawałki. Te główki zostawimy w całości, a pozostałe części pokroimy na takie około 1,5 cm kawałki. Także to zostawiamy w całości, resztę kroimy. Pamiętacie, że zostawiliśmy te części, których nie będziemy jedli. Wrzucam je również, one będą bardzo łatwe do rozpoznania. Później oczywiście wyciągniemy. Całość zalewamy wodą. Zmniejszamy płomień i niech to wszystko nam się dusi przez około 15 minut. Pilnujemy cały czas makaronu, za chwilę go odcedzimy.
Zabieramy się, moi drodzy, za przygotowanie tego beszamelu, o którym wspomniałem na początku. Do patelni, na patelnię nieco większą, jak sami możecie zauważyć, wrzucam odrobinę masła, myślę, że około jednej łyżki. Patelnię zmieniłem, dodałem tak naprawdę jeszcze jedną z tego względu, że tam tworzy nam się ten wywar, ta esencja tego sosu, a tutaj zrobimy już później taką mieszaninę. Wrzucimy wszystko do jednego gara, można powiedzieć, i wymieszamy zarówno makaron, jak i szparagi, kurczaka i tak dalej. Tutaj masło nam się rozpuszcza, zmniejszam nieco płomień. Jak to dobrze wiecie, w beszamelu chodzi o to, żeby tę mąkę delikatnie podsmażyć. Można uprażyć mąkę wcześniej bez masła, dopiero później dodać masło. I do tego dolejemy mleko. Zagęści się to wszystko, dodamy gałkę muszkatołową, i powstanie pyszny beszamel. Myślę, że około 2, a nawet i 3 łyżek mąki trafia na patelnię. Wszystkie ilości podam Wam w opisie tego filmu. Ja robię to na oko. Oczywiście jak to w sosie beszamel nie obędzie się bez gałki muszkatołowej. Może być to już zmielona, tak jak w tym przypadku, a może być to mielona na świeżo. Do tego sól. Pamiętajcie, że wywar ten na szparagach i kurczaku nie był osolony, więc dosyć sporo tej soli tutaj trafia. I do tego nie może też zabraknąć takiej podstawowej przyprawy, jaką jest pieprz. Pieprz czarny, świeżo mielony. I tak naprawdę czekamy jeszcze przez około 5 minut na szparagi. Myślę, że na szparagi już przyszedł czas. Dorzucamy z tym całym sosiwem, z wodą calutką do beszamelu. Beszamel otuli kurczaka oraz szparagi. Za chwilę też wyciągniemy te części szparag, o których mówiłem wcześniej. I dodajemy makaron. Makaron jeszcze nie jest taki miękki, fajny, al dente. Potrzebuje jeszcze około 2-3 minut. Tak więc już na bardzo małym ogniu pomieszajmy to wszystko i dajmy temu właśnie te wspomniane przed chwilką 3 minuty. Zobaczcie tylko, jak przepięknie to wygląda. Myślę, że wszystko jest gotowe. Spójrzcie tylko, jak przepięknie prezentuje się makaron. Idealnie. Takie coś, Włochy od razu, jakaś Toskania, lampka wina i można się zajadać, moi drodzy, białego wina wytrawnego albo półwytrawnego, coś obłędnego, do tego jakiś widok i czego więcej tutaj potrzebujemy. Jeżeli szukacie więcej przepisów na szparagi, czy to białe, czy zielone, odsyłam Was do sekcji moich filmów, gdzie tam znajdziecie większą ilość tychże wspaniałości. Zostawcie łapkę w górę, klikajcie dzwoneczek oraz subskrypcję. Widzimy się w kolejnym odcinku i przypominam o kodzie rabatowym PASJA do gotowania, 20% zniżki, bestpan.pl. Cześć, do zobaczenia, wszystkiego dobrego.